Dzisiaj mamy wyjątkowy dzień, bo następuje przejęcie przez Urząd Morski w Gdyni jednostki Zodiak dwa. Jest to pierwsza z dwóch bliźniaczych jednostek wybudowanych w ramach projektu budowa dwóch jednostek wielozadaniowych. Statki te zastąpią wysłużone już ponad trzydziestoletnie jednostki Zodiak i Planeta, odpowiednio jednostka Urzędu Morskiego w Gdyni i Urzędu Morskiego w Szczecinie. No można powiedzieć, że wchodzimy w nową jakość. Jeżeli Państwo spojrzycie już na samą, na samą jednostkę, robi wrażenie, ale rzeczywiście ma ogromne możliwości, zarówno jeśli chodzi o obsługę oznakowania nawigacyjnego, do czego będzie używana tak na co dzień, ale posiadają te jednostki również szereg innych funkcji, jak na przykład lodołamanie, holowanie, zbieranie rozlewów olejowych, asysta holownicza, asysta ratownicza, mają na pokładzie możliwość hospitalizacji rozbitków, także jest tu szereg innych dodatkowych funkcji oraz funkcja hydrograficzna, o której nie wspomniałem też, które pozwolą nam zabezpieczyć nasze zadania, zadania administracji morskiej na morzu.
Myślę, że to jest właśnie podkreślenie, że na stulecie mamy nowe jednostki, nowy świat. Skok w dwudziesty pierwszy wiek i właściwie wielozadaniowość, rozwiązywanie różnych problemów, które do tej pory e, trzeba było rozwiązywać w wykorzystaniu kilku jednostek, a nie jednej.
Kontrakt został podpisany w marcu, na początku marca dwa tysiące osiemnastego roku i to jest tak naprawdę początek budowy. Wtedy powstawała koncepcja budowy tych jednostek, projektowanie, założenia techniczne, które potem zostały przelane na dokumentację roboczą, według której wykonywaliśmy statki. Pierwszy etap i pewnie najważniejszy to jest samo projektowanie i tworzenie tej jednostki na papierze. Następny etap to było położenie stępki jako pierwszy etap rozpoczęcia budowy, potem wodowanie kadłuba, wyposażanie statku. W końcówce to już próby morskie, uruchamianie wszystkich urządzeń, które doprowadziło nas do dzisiejszej uroczystości, czyli przekazania oficjalnego pierwszej z jednostek dla Urzędu Morskiego w Gdyni. To trudny technicznie i złożony, złożony projekt. Jednostka przez swoją wielozadaniowość posiada wiele funkcji, które się ze sobą wzajemnie nakładają. I tutaj właśnie wielki ukłon w kierunku biura projektowego, które potrafiło pogodzić w tym, co by nie było, niewielkim kadłubie, bo sześćdziesięciometrowym, wszystkie te funkcje przewidziane dla tej jednostki. To jest statek na pewno, który podniesie jakość pracy załóg na tym, na morzu, na naszych akwenach, na pewno poprawi jakość bezpieczeństwa żeglugi, także jak najbardziej, zdecydowanie.
Jest to statek wielozadaniowy. Wielozadaniowy to znaczy będzie służył zarówno działalności hydrograficzno-nawigacyjnej, czyli oznakowanie nawigacyjne, będzie wystawiał pławy po to, żeby prawidłowo, zgodnie z przepisami oznakować drogę do portu dla marynarzy. Z drugiej strony będzie wykonywał zadania związane z ochroną przeciwpożarową, ochroną ekologiczną, czyli przeciwrozlewową. Również będzie wykonywał zadania związane z lodołamaniem ze względu na posiadaną klasę i kształt kadłuba. Dodatkowo statek ten będzie mógł uczestniczyć i będzie uczestniczył, oby jak najrzadziej, w akcjach ratowniczych. Na pokładzie tego statku mamy miejsce dla sześćdziesięciu potencjalnych rozbitków. Statek już jest na polskich wodach, już mamy dokumenty, natomiast uwieńczeniem tego procesu budowy statku jest zawsze podniesienie bandery. To podniesienie bandery no, miało mieć miejsce w ramach obchodów stulecia administracji morskiej, które to obchody przypadają w tym roku, bo w kwietniu roku tysiąc dziewięćset dwudziestego powstało Urząd Marynarki Handlowej i my jesteśmy kontynuatorem tego działania Urzędu Marynarki Handlowej. Chcieliśmy to hucznie obchodzić, ale niestety pandemia, koronawirus nam to pokrzyżował. W związku z tym planujemy podzielić to na dwie części. Będziemy podnosili banderę, chrzcili statek, bo to jest też bardzo ważny ceremoniał morski i następnie będziemy przystępowali do obchodów, ale to chyba już w przyszłym roku, być może w ramach również celebrowania stulecia Search and Rescue, czyli ratowania życia na morzu i naszego przedsiębiorstwa, które w tej chwili funkcjonuje na rynku.